Wreszcie zaczynamy projekt Tattoo Championship. Pierwszy z 17 przystanków do znalezienia trójki najlepszych tatuatorów.
Szukamy nowych ludzi, nowych twarzy, nowych skilli. Chcemy je rozszerzyć, poznać.
Nasze dziecko się urodziło, bo to już jest wszystko organiczne, to się już dzieje, to już jest emocja, jest pięknie.
Tattoo Championship, dwa intensywne dni, jeden piękny cel, czyli tatuaż. Pierwszy dzień to seminaria, podczas których jest przekazywana ogromna ilość wiedzy poprzez mentorów oraz mastera. Zaraz po seminariach indywidualne konsultacje, dzięki którym każdy z uczestników dowie się, co może ulepszyć w swoim projekcie. Drugi dzień to praca artystyczna, tatuatorzy wykonują swoje projekty. Zasady są bardzo proste, trzy najlepsze prace przechodzą do wielkiego finału.
Kryteria oceny prac podczas eliminacji to głównie kompozycja, czyli odpowiednie umiejscowienie tatuażu względem miejsca, w którym jest wykonywany, nasycenie, czyli odpowiednie nasycenie kolorem, cieniem, linią całego tatuażu, czystość wykonania oraz, co jest najbardziej istotne przede wszystkim dla mnie, indywidualne podejście do tatuażu jako całości, od początku, czyli projektu, do końca, czyli tatuażu. Warto też nadmienić, że oceniamy również progres dokonany podczas całego udziału w TCPL, włącznie z tym, co widzieliśmy w pracach, które uczestnicy podsyłają nam, zgłaszając się do projektu. Wrzucamy wszystko do jednego worka i porównujemy sobie, jaką drogę przeszli, szczególnie w te dwa ostatnie dni.
Jestem trochę na początku swojej drogi. Poczucie, że się rzuciłam z motyką na księżyc, ale myślę, że warto było tutaj przyjechać, rzeczywiście dowiedzieć się dużo ciekawych rzeczy, które na tym początku drogi są chyba potrzebne.
Będzie ci ciężko jutro uzyskać, wiesz, to przejście gładkie ze skóry w ten wzór i to przejście, które jest tu, to przenikanie takie można powiedzieć, tak?
Jeśli ja twój tatuaż obserwuję już nie z odległości 20 cm, tylko z kilku metrów i on jest wśród innych osób i tamte prace są czytelne z tej samej odległości, moja nagroda nie poleci w tamtym kierunku, bo ja już czuję, że coś jest nie tak.
Jest duże bardzo wyzwanie. No nie chcę mówić, że za duże, ale będzie jutro ciężko z tym tatuażem to dociągnąć, wiesz, w tej formie nawet co jest tutaj, nie?
Skalowana jest głowa, trochę tego walenia.
Super. No ale widzę, że tutaj Szymon ci podpowiedział z tym błękitem sobie wjechałaś.
Tak, żeby tak więcej, tak, z każdego po trochu.
Tutaj od Serskiego masz te światełko. No co, bardziej czytelne to jest, nie? Fajnie tę czerń sobie dodałaś, jak Tomek mówił.
Mhm. Więcej kontrastu, także
Od razu to wychodzi do przodu, nie?
to racja.
No.
Sam się czułem tak mega rozpracowany pod względem technicznym, pod względem kompozycyjnym,
W ramach projektu nie mamy o czym z tobą na ten temat rozmawiać, nie? Bo my mamy suche zdjęcie Biedronki, więc to samo jakbyśmy znaleźli tutaj krowę i sobie o niej pogadali, nie?
ale jakby takie słowa wsparcia i takiego naprowadzenia jakby bardzo na plus.
Już też nie ma co na siłę szukać, żeby on do Biedronki dołożył teraz czachę, bo to będzie jego.
Nie w tym rzecz.
No.
Tylko ja w twoim tatuażu ogólnie bym chciał zobaczyć więcej ciebie samego, nie? Coś od ciebie po prostu, nie?
Porozmawiajmy na zasadzie ingerencji w ten projekt, żeby zrobić ten realizm.
Szymon bardzo dobrze wskazał, można by było tą referencję podrasować, bo to jest to, że jakbyście sobie tutaj wsadzili wszystkie zasady dobrej ilustracji, czyli dobrego projektu w ogóle, to mamy tutaj wszystko, czego trzeba, nieważne na jaki temat patrzymy.
Więc wyzwanie jutro przed tobą jest zajebiście ciężkie, no nie oszukujmy się, tak? Wczoraj, kurde, powiem ci, że tak zaskoczyłeś, nie? Nie mam projektu, zobaczcie tylko referencje, nie?
Tak. Tak.
I ja taką minę mówię, kurde, stary, on przyszedł bez projektu, nie? <laughs> Mi się podobało, że wiesz, spiąłeś tyłek i wczoraj to zaprojektowałeś i zobaczyliśmy też całość, nie?
Tak, no.
Bo
Uważasz, że ten projekt jest odpowiedni teraz?
Uważam, że tak, ponieważ jest tutaj sporo płynnych elementów, jest też miejsce na detal, który dopiero zrobi robotę jak będzie i podkreśli całą pracę.
Moimi faworytami są osoby, które przedstawiły najbardziej autorskie projekty. Najbardziej mnie to ciekawi, najbardziej też mnie to inspiruje.
Bez żadnych ciśnień, ale czuję lekki stresik, bo widzę, że niektórzy kandydaci też mają fajne projekty, więc będzie ciekawie, nie?
Mi się podoba dlatego, że tutaj ta górna część jest jeszcze też skontrastowana i ona jakby domyka tą kompozycję, pomimo tego, że pomiędzy tym jeszcze wszystkim wychodzą te elementy i to jest mega spójne.
Właśnie zależało mi na takim czymś, nie taki typowy konwent, jesteś oceniany i nie wiesz za co, co poszło nie tak, a tu jednak już jest taka fachowa wiedza, nie?
No ja osobiście bym w tej kompozycji nie zmienił zbyt wiele.
jeżeli chodzi o wybór, my za ciebie tego nie wybierzemy i chyba byśmy nawet nie chcieli, nie? Bo to jest indywidualna rzecz, to należy do ciebie. Na jutro zaskocz nas po prostu tym, który z tych wzorów wybrałeś, nie?
To ja się tylko zastanawiam, jak ty te elementy wytatuujesz technicznie, nie? Żeby to się utrzymało, żeby to było czytelne, skoro te postaci będą takie małe, nie? Bo jakbyś to robił na rękaw i one by były takie, to bym nie miał żadnych obaw, nie? Ale jak one będą takie, no to ja jestem ciekawy, jak ty sobie z tym poradzisz.
Wybrałeś jednak ten wzór, który Tofi powiedział, że ciekawszy. Ale jeżeli chodzi w ogóle o całość, to widzę, że udało ci się dopasować i wyciągnąłeś to, tak jak mówiliśmy, do góry, nie?
Bardzo mi się podoba. Myślałam, że będzie boleć bardziej, ale jest do wytrzymania.
Mam pół zeszytu notatek, także na pewno coś ze mną zostanie, coś będę wykorzystywać.
Ty mi każesz czytać za dużo, to ja się w tym w połowie zmęczę. Moje oko ma czytać historię, więc skupia się na detalu i czyta detalem. Czyta napis, czyta postać, czyta głowę. Koniec. Już mi się nie chce czytać tam dookoła.
Jesteś pewien, że ty z tym wszystkim jutro na łydce się wyrobisz?
No co, no idę po zwycięstwo. Znudziło mi się być nikim. Idę po finał.
Myślałem, że nie wybronisz tego, bo wczoraj na pewniaka kilka rzeczy jak rozmawialiśmy, ale siedzi to. Po tych zmianach, co zrobiliśmy, to jeszcze bardziej.
Jak się bawisz?
Mega zadowolony, bawię się świetnie.
Jasna sprawa.
Świetnie, dawno się tak dobrze nie bawiłem nigdy.
Wiesz, ten projekt w ogóle nie jest spójny z tym, co dziarasz na co dzień. Wiesz, wymyśliłeś go pod te mistrzostwa
Nie, on to dziara na co dzień, tylko że on chce z każdego tatuażu wszystko upchnąć w jeden, nie?
i ty się tutaj zadziarasz na śmierć, a efektu żadnego. Ale temat jest dla mnie za bardzo ugryziony detalicznie. Tu jest za dużo rzeczy, zabawy przy tym samochodzie na dole, kosmicznie dużo.
Bardzo dobra decyzja, bo wiesz, popracowałeś nad tymi elementami graficznymi i fajnie, że one tutaj są, ale nie przyciągają, tak jak wczoraj rozmawialiśmy.
No, zrezygnowałem, nie będę ruszał. No. Mhm.
Dużą ewolucję ten wzór przeszedł jakby względem tego pierwszego konceptu, ale
No, zostało, szczerze powiedziawszy, uproszczone.
tak i no tak jak wczoraj to padło parę razy, no prościej, lepiej, zawsze.
Bo i napisu nie ma i tu, i tu. No. No.
Bardzo dobre uczucie. Gdybym wcześniej wiedział, że się będę podejmował takiego ból, na pewno bym tutaj nie przyszedł.
Nóżką sobie tu widzę, przytupuję troszkę. <laughs> Troszkę nóżką przytupuję, jakby nie było.
Warto było zaryzykować. Znaczy w sumie to jeszcze nie wiem, czy warto. <laughs>
Tyle razy miałem okazję chodzić po wydarzeniach branżowych i nigdy nie miałem okazji jak na tym wydarzeniu podejść i pokazać coś fizycznie. Czujesz, jak to jest nabite, napuchnięte? Tylko dlatego, że nie dostosowałeś igły i jak dla mnie, to to jest już zajechane.
Sam mam ochotę złapać za maszynkę i podziarać. Fajnie, jak dajemy jakieś rady i widzimy na bieżąco, jak one zostają wprowadzone. Wiem, że nie ma jednej drogi do tego, żeby osiągnąć jakiś efekt. Duma rozpiera, że po prostu ktoś się czegoś potrafi nauczyć i wdrożyć te wszystkie rady.
Widać progres w pracach w porównaniu do wczorajszych designów, z jakimi tutaj przyszli. Te tatuaże dzisiaj są zupełnie inne. Widać, że ludzie wzięli do siebie te wskazówki, które im dawaliśmy i to naprawdę działa. Jest i fotorealizm, jest i graficzny styl, jest i linearny styl, i jest podejście malarskie w tych tatuażach. Jest różnorodna tematyka i naprawdę każda się broni.
Wjechali oczywiście na ambicje, trzeba było trochę pozmieniać. No i z głowy zrobiła się cała postać, dosłownie praktycznie w tym samym stylu. No jest ciężko, nie? Jest ciężko, bo nie spodziewałem się, że to będzie dla mnie tak wymagający projekt. Ale no co, trzeba sobie poradzić, nie? Jak zacząłem robić ten nowy projekt, no to to już był totalny sztos, nie?
Jak sobie porównamy to, z czym przyszli faktycznie, przez jaki projekt przeszli i na czym to się wszystko skończyło, no to będzie super dobra droga.
Tak. Zobacz, że kurde, chyba przy piątej czy przy szóstej osobie już dwie osoby stąd
Same sobie pomagały.
Tak, tak, ja też to
angażowały się w tamto,
Tak.
widziałem, mówię.
stary, rozumiesz?
No.
Bo to jest sztos, stary, nie?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Tak.
Wybiła godzina 0, oznacza to koniec dziarania i już za chwilę zaczynamy prezentację.
Podczas wydarzenia jakby słuchałeś naszych wskazówek.
Zajebiście pogasiłeś to wszystko, co przeszkadzało.
Więcej brawury w kompozycji, nie?
Ten tatuaż zmieniał się z godziny na godzinę przez wydarzenie. Nie? To jest największa wartość tych eliminacji dla ciebie, nie?
Wypunktowałeś na projekcie ten element koszuli nad ręką i on go zgasił, tam nie ma tego detalu.
Trochę brakuje mi kontrastu na górze i to jest dla mnie z daleka trochę mało czytelne. Masz dużo szczegółów na głowie, Dino.
Że ten progres u ciebie jeden z największych, jak nie największy z całej dziesiątki osób.
Gdybym ja, scrollując swojego Instagrama, zobaczył dzisiaj to zdjęcie, to bym się zastanawiał, kto zrobił za ciebie ten tatuaż. Nie?
Jeśli chodzi o twój postęp, o twoją kompozycję, zrozumienie rad i na propsie totalny, nie?
Największy mój dylemat, bo aspekt techniczny jest tu na 10, Marcin. Tatuaż jest odklejony w złym miejscu w moim odczuciu. A żeby zobaczyć w ogóle cały wzór, musimy podnieść rękę do góry.
Tatuaż technicznie sztos. Kurczę, ten najciekawszy element chowa się pod spód trochę za bardzo, nie?
Co odróżnia ten tatuaż od większości To jest po prostu w nim fajny przekaz. Jest on prosty do odczytania.
Jedno, co mnie razi, z tyłu jest nuda.
Co na pewno wyróżnia tą pracę, to jest to indywidualne podejście do tematu. Nie? Wszechstronne opanowanie tego narzędzia, które jest bardzo trudne, tych cienkich linii.
Całość tatuażu w trzech słowach: oryginalny, detaliczny i ciekawy. Z chęcią, aż człowiek by doszedł i poobracał ręką i poszukał sobie coraz to nowszych, ciekawych rzeczy.
Ja tutaj nie mam się do czego przyczepić, stary.
Jeżeli chodzi o pierwsze miejsce, również tutaj byliśmy jednomyślni i jest to Grzegorz, także gratulujemy wygranej pierwszych eliminacji. Gratulacje, dałeś radę.
Jestem bardzo zaskoczony pozytywnie. Wiesz, sam się powiem ci, że nie spodziewałem, miałem ogólnie już jakieś wątpliwości do siebie, czy jestem dobry, czy nie, i tak chciałem się sprawdzić i jestem mile zaskoczony, nie? Że jednak jakiś tam progres jest. Klimatycznie było zajebiście, wiesz, podobało mi się to, że czułem się tu swojsko, jak wiesz, u siebie. Chłopy były zajebiste w jury i fajnie się z nimi gadało, fajnie pomagali i tak dalej, nie?
Czuję się bardzo dobrze, mega zaskoczony. Nie spodziewałem się drugiego miejsca. Bardziej celowałem w drugie miejsce, ale od tyłu niż od przodu, więc jest mega. Dużo się nauczyłem, dużo się dowiedziałem, tak więc nic, tylko szlifować. Widzimy się w finale, więc zobaczycie.
Duże zmęczenie tak naprawdę, bo intensywnie pracowałem praktycznie bez przerw. Patrząc po wczorajszym i przedwczorajszym nastawieniu, nie spodziewałem się, że zajmę trzecie miejsce. O ile technicznie się nie obawiałem, to czasowo myślałem, że po prostu nie udźwignę tego tatuażu, ale wszystko się udało i jest perfekcyjnie tak, jak miało być. Rywalizacja z innymi tatuatorami to jest jakby coś, co zawsze będzie budować, bo to jest nowe doświadczenie.
Czekamy na więcej tego typu zgłoszeń, dokładnie takich w punkt jak tutaj, bo na pewno my tutaj wspólnie stworzymy tą scenę tatuażu od nowa w Polsce.
Jestem w ciężkim szoku, jak dobrze to wyszło. Już się nie mogę doczekać kolejnych eliminacji, a to, co przeżyliśmy tutaj, no coś pięknego i na to liczyłem, tworząc tą markę.